Witam was, jestem Polski Zabijaka, ze mną są...
Murcel.
Miałaś się przywitać, czy tam miałeś? Fail. Dobra, to a ze mną jeszcze jest... Fail any compilation. Dobra. Ja tu nagrywam, a ty nie chcesz się przywitać. Foch. Foch compilation.
Forever bardziej.
<laughs> Foch forever.
Napić.
Będę miał łóżeczko. Bez skojarzeń.
<laughs> Jezu! Jep, jep, jep. Ale przecież w wiosce NPC były te nowe, te latarnie z wełny.
Dobra, czekaj. Przywitasz się czy nie?
No.
No to powiedz cześć, bo ja już nagrywam od paru sekund.
A.
To powiedz cześć.
Cześć.
Da.
Ja pierdzielę.
Powiedz, jak się nazywasz może w Minecrafcie?
Nazywam się Ken83.
Nieprawda. Zwalniam cię. Papa. A nie jakiś Kali 83? Nie no, żartuję. Kolejna japier papier ludziska. Dzisiaj jest zanim...
Japier papier może to ta sama.
Nie, bo w tamtej nie było kościoła. W imię Chrystusa, za Chrystusa i tak dalej. Idźcie w pokoju Chrystusa.
A.
Bogu niech nie będzie dzięków. Może jest kowal znów. No ja pierdzielę, nie zbudowali kowala. Frajerzy. No nic, to kradnę tylko to i będzie nie ten. Cześć ksiądz. Macie tu ziemniaki? To co to jest? Marchewka. Ja chcę ziemniaki. O, znalazłem. Dzięki. Żegnam was.
Masz włączone
Czekajcie, ja gram na Peacefulu? Boże! Ma być normalny! Bo ja się tak dziwiłem, że żadnych mobków, kurde, nie widać. A, i od razu NPC spierdzieliły do domku. A ja nie. Ja pobiegnę. Biegnę, bo chcę. Biegnę, bo... Oh shit, ale może ja wrócę. Nie no, żartuję. Fuck off! Witcher? Witcher? To ja wrócę. Prześpię się tam. Cięcia nie zrobię, bo jeszcze nie umiem. No nie, kolejny łucznik. Łuk ma mi z ciebie dropnąć. Jaki ja jestem cheaterski?
<laughs> Jaki lol.
A to było szczere. Łuk mam mi z siebie dropnąć. Łuk. Mogę się dosiąść? Cześć. Co masz? 10 gram na jemę. Go pojebało.
Wiem!
Zniszcz NPC, a nie mnie, idioto. Albo nie, wiesz co? Nie niszcz nikogo.
Poczekaj. On cię goni.
Cześć, NPC. Zamieszkam u ciebie, dobrze? Tak, tak, tak.
Szybę mu zbij.
Wal się! Masz dupny handel.
Szybę mu zbij.
Eks? O!
Szybę mu zbij.
Dupa.
Ha. I headshot.
Przyłaź tu do mnie. Co masz? 15 za... Popierdzieliło się.
I tak kury to...
15 za... Popierdzieliło cię. Ludzie, bo tutaj miało mi się potem. Cześć, cześć. A co powiedziała? Nic. Albo powiedział, bo nie jestem pewien.
Cicho, kurwa.
<laughs> Z ciebie jest. O, mam płytkę naciskową. Ja papier. A, jeszcze mam jedno takie. Wiecie, to coś się nie zapowiada, żeby miała się skończyć noc. Dupa.
No to zrób sobie łóżeczko, inteligencie.
A właśnie, ja jestem inteligentny, więc zrobię łyżeczko.
Debil. Debil.
Idealnie mi wyjdzie tego dziwnego dębowego czegoś.
Bum.
Sracza pewnie. Dzień dobry bardzo. Czekajcie, ukośnik set. Nieznana komenda, no ja pierdzielę.
Zombiaki. Podpalił cię ham.
A to siuka. Ale tu gwardia normalnie pierdolała.
Co takiego?
Mam strzały wokół.
Wow, je foka.
O, o. O, no i jaką ja mam odległość renderowania?
A, moja babcia. Co takiego?
12? No miało być 16. O, już mi renderuje dalej. Bo generuje od nowa świat. Najgorzej jest, jak się gra na jednym cianku albo na pół cianka. Bo wtedy Herobrine mi wychodzi i mówi fuck off! I mam przejebane. Czy ja widzę? Czy ja widzę? Czarne klucze!
What?
Au! To przez ciebie.
Co takiego widzisz?
Czarne klucze!
A co to takiego?
Czarne klucze!
A co to takiego jest?
Czarne klucze!
A, rozumiem.
Koniki, My Little Pony mają balony.
Skojarzyło mi.
Ciamy kloce! Uuu.
Jaka podjara.
Dobry odcinek się zaraz będzie kończył. No to zaraz powiem, komentujcie, subskrybujcie.
No niestety.
Raz, dwa, trzy. Ja pierdzielę. Obrazili się na mnie bogowie. No to sobie dziurkę wykopię.
Nie wiem, czemu ja mam takie głupie skojarzenia.
Każdy je ma. Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę.